Widzowie, podczas live'a na Twitchu, tak, bo teraz akurat streamuję na Twitchu, udało mi się wbić na... Tak, udało mi się wbić na Type 5 Heavy M-kę, tak, M-kę, wiem, ktoś coś powie, ale to osiągnięcie, kurna, my umiemy też wbijać M-kę, ale powiem wam, że mi trochę było trudno wbijać M-kę na Typie. Zrobiłem bitwę 7218 plus 3 kile, plus tam 500 asyst i 3080 zablokowanych. I powiem wam, że naprawdę cieszę się z tego wyniku, bo będę mógł po prostu pokazać to na YouTube. Nagram to w trybie powtórki. Naprawdę ta bitwa mi wyszła fajnie. Może na końcu zginąłem bitwę, ale powiem wam to, że dobiłem normalnie zajebisty wynik na Typie. Może to nie jest jakaś bitwa wow 10-11 tysięcy, ale prawie 8 tysięcy. To powiem wam, że naprawdę bitewka mi się zajebista wyszła normalnie na Typie. Normalnie patrz ta na to, kurde, 7217 uszkodzeń, 3000 zablokowanych, 3 zniszczone, pojazd, 3 zniszczone fragi, tak, 3 fragi, 459 asyst, 42 tysiące zarobku, expa dostałem, bazowego expa z bitwy 1715, tak, 1715 bazowego expa. I powiem wam, że naprawdę jestem z tej bitwy zadowolony, naprawdę mega bitwa mi wyszła akurat teraz na streamie na Twitchu, na którego was zapraszam. Naprawdę bardzo serdecznie, no to mam nadzieję, że taki film się krótki spodobał. Chciałem się pochwalić M-ką, którą na streamie wbiłem na Type 5 Heavy, naprawdę fajny. Bo nawet zajebisty wynik mi na Typie wyszedł do... Będzie gites film, dzisiaj jeszcze drugi film nagram o Typie. No to do zobaczenia. Cześć.
O, ale Marian, zobacz, co się stało!